Odświeżać jeszcze skuteczniej. Siła Domestosa w kostce ActiBlitz.
Ona i on, niebo i grom, losów ciągła zmienność. Ona i on, morze i ląd, jedność i odmienność.
Miłość sama przyjdzie nieproszona.
Wtedy każdy szybko, bardzo szybko się przekona.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się. Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra.
Ludziom na złość, piekłu wbrew,
Bieguny dwa łączą się.
Tak. Więc pani twierdzi, że ona przyjechała do pani.
No, brałam ją za swoją cioteczną siostrę. Córkę brata mojej matki, Kamila Przełęckiego. A potem, jak już mówiłam, powiedziała mi, że jest jego przybraną córką. I rzeczywiście,
Tak, tak, już to pani mówiła. I co? Chciałaby się pani z nią zobaczyć?
no to jest oczywiste, prawda?
Dobrze, dobrze, umożliwię to pani, ale pod jednym warunkiem.
Jakim?
Że ta rozmowa będzie nagrywana. A pani wyrazi na to zgodę.
Nagrywana? No dobrze. Zgadzam się.
Proszę poczekać.
Ewa.
Powiedz mi, że to jest jakaś okropna pomyłka. Proszę cię, powiedz mi.
Cholera. Złamałam paznokieć. Gdzie ten przeklęty pilnik? A pewnie tu masz. Co to jest?
Zostaw to! Nie masz prawa mi grzebać w torebce.
Co to jest? Skąd ta broń?
Zostaw!
Skąd to masz?
Nie twoja sprawa, kupiłam.
Po co?
A jak myślisz? Po co się kupuje pistolet?
Przecież ty nie masz pozwolenia.
Oddaj mi to, nie twoja sprawa, oddaj, słyszysz?
Kamilka, dokąd ty się wybierasz? Co ty chcesz zrobić?
Zrobię to, co powinnam. On tylko na to zasługuje. Nie broń go. Wiem, że będziesz go bronić. Oboje jesteście siebie warci. Ja nie pozwolę dłużej z siebie kpić. Zresztą to już nie jest on. Nie jest sobą. Szatan w niego wstąpił i myśli, że mi go zabierze. A jeszcze nie wiesz, ze mną nie tak łatwo. Jeszcze wymkniemy mu się. Oboje.
Kamilko, córeczko, co ty wygadujesz? Córeczko kochana, ty musisz zostać w domu. Ty nigdzie nie pójdziesz, bo się źle czujesz. Daj. Wyrzucimy to, bo zrobisz sobie krzywdę.
Nie waż się mnie tknąć. Wrócę tu. Jeszcze z tobą się porachuję.
Chcesz wiedzieć, jak się nazywam naprawdę? Po co ci to? Ważne, że ty też nie jesteś tą, za kogo się podajesz. Może wcale tak bardzo nie różnimy się.
Nie rozumiem.
Nie rozumiesz? Przecież to ty jesteś wnuczką Złotobramskich, nie ja. Nigdy o tym nie pomyślałaś?
Ja? Złotobramskich?
Ty. Twoja matka Róża nie była córką Przełęckich. Była córką Maurycego Złotobramskiego, jego pięknej żony, która tak bardzo go kochała, że poszła za nim do getta na śmierć.
I myślisz, że ci uwierzę? Akurat tobie? Aferzystce, która sama nie wie, które z jej imion jest prawdziwe? Dlaczego mi ty to mówisz? Co, chcesz się zabawić na koniec?
Możesz mi wierzyć, możesz mi nie wierzyć.
Twoja matka Róża miała jakiś feler lewej stopy, prawda? Kiedy ten chłopiec wynosił ją z getta, strzelano do nich. Kula ją drasnęła, zraniła i wtedy straciła mały palec u lewej nogi.
I tak ci nie wierzę.
Możesz mi nie wierzyć. W końcu jakie to ma teraz znaczenie? Chodziło tylko o ten skarb, który jej ojciec przekazał Rozdrażewskim. O nic, tylko o to. Teraz możesz o tym zapomnieć. Nigdy go nie odzyskasz. Tego możesz być pewna.
Ja nigdy nie liczyłam na żaden spadek. Ja nie szukałam żadnego skarbu, ani tego prawdziwego, ani tego wyimaginowanego. Jeżeli w życiu czegoś szukałam, to na pewno nie tego.
Nie? A czego szukałaś?
Nie z tobą będę na ten temat rozmawiać. I tak nie zrozumiesz.
Nie odchodź, Ewa. Zaczekaj. Ja bardzo cię polubiłam. Naprawdę. Wiesz, musisz mi pomóc wydostać się stąd.
To już nie ja. Żegnaj, Milagros. Jeżeli naprawdę tak się nazywasz.
Ewa, zaczekaj. Mogę ci jeszcze tyle opowiedzieć o twojej rodzinie. Nie zostawiaj mnie tak. Przecież byłyśmy jak rodzina. Ewa!
Cześć, Bernie.
O, pani Kamila. Co u pani słychać?
Nie udawaj, że to cię interesuje. Przyszłam zobaczyć się z Adamem, pożegnać się z nim.
Pożegnać?
Tak, wyjeżdża na dłużej. Za granicę. Bo nie będziesz bronił wstępu byłej współwłaścicielce.
Adama nie ma. Naprawdę.
Kiedy wróci?
No nie wróci. Rzucił robotę i powiedział, że wyjeżdża trochę pomyśleć.
Wyjechał.
Do Rozdrażewa to takie jego dawne posiadłości rodzinne.
Do Rozdrażewa. Powiedz mi, czy to możliwe, żeby moja mama... Przecież przeżyłaś tu wojnę. Znałaś ich.
Byłam wtedy małą dziewczynką, zrozum.
No ale jak to było, jak się urodziła moja mama? No przecież coś się musiało na ten temat mówić. No wiesz, no. Jak to między sąsiadami?
Miałam wtedy 6 lat. Ty myślisz, że dzieci interesują się w tym wieku dorosłymi? A zresztą ciąża wcale nie musi rzucać się w oczy. A ta Milagros, sama mówiłaś, nie jest wiarygodna.
No tak, ale ja przez cały czas zastanawiam się, czego w połowie lat 70. chciał od mojej mamy Zygmunt Rozdrażewski.
Jeżeli to wszystko ci się po prostu nie przyśniło.
Ja wiem, że tam był. Dudziński mówił, że Rozdrażewski uważał się za kogoś w rodzaju strażnika skarbu. Szukał prawowitego właściciela.
I trafił do Róży. Może chciał od niej po prostu jakichś informacji. Szukał Przełęckich. A przecież sama mówiłaś, że ci złotobramscy przyjaźnili się z Kamieńskimi. To chyba im przekazaliby dziecko pod opiekę.
Jeżeli ten człowiek miał zanieść to dziecko Kamieńskim, coś mu stanęło na przeszkodzie, czegoś się przestraszył. Zapukał do pierwszych napotkanych drzwi, do drzwi Przełęckich.
Nie zapominaj, że w tamtych czasach to było wielkie ryzyko brać do siebie dziecko z getta.
Ale byli tacy, którzy to robili. Dlaczego nie Przełęccy?
Tak cię to wszystko poruszyło?
Dziwisz się? Jakbyś nagle dowiedziała się, że twoja matka...
Była Żydówką, to chciałaś powiedzieć.
Nie, nie. To nie ma takiego znaczenia. Ale była kimś, kto cudem uszedł śmierci, kto od kołyski był znienawidzony. A to zupełnie inna perspektywa, wierz mi.
Więc jednak uwierzyłaś, że nie była córką Przełęckich?
Nie wiem. I chyba już w ogóle się nigdy nie dowiem.
Zrobiłem ci herbaty.
Herbaty? Nie chcę herbaty. Może gdzie ta twoja mama? Czekam już chyba z godzinę. O Boże mój. O Boże mój. O Boże mój, będzie nieszczęście.
20 minut, zaraz powinna być. A co się stało?
Nie twoja sprawa. Nie, już nie mogę dłużej czekać. Nie. No nareszcie, nareszcie jesteś.
Renata, co się stało?
Kamila, z nią się dzieje coś, coś strasznego. Ona ma pistolet.
Pistolet? Kamila?
Próbowałam go jej zabrać, ale mi nie pozwoliła i wyszła.
Wyszła z pistoletem.
Mówię ci, będzie nieszczęście.
Ale po co jej pistolet? Dokąd poszła?
Ona chce zabić Adama.
Adama? A dlaczego? To jakaś niedorzeczność.
Mamo, Renata dobrze mówi, to prawda.
A ty co, skąd możesz wiedzieć na ten temat?
Ja byłem dzisiaj u Cyganów.
U cyganów? Jakich cyganów?
Tak, nad Wisłą, tylko proszę nie krzycz. Widziałem tam Kamilę. Chciała od cyganki jakąś truciznę.
Widzisz, nieszczęsna dziewczyna.
No i cyganka powiedziała, że jej nie da, że na miłość jej dała, ale na śmierć jej nie da.
Na miłość, co ty wygadujesz?
No tak, że niby jakieś zioła jej dała i powiedziała, że po nich Adam ją kochał, a teraz ją zdradził.
Ona jest chora. W głowie jej się pomieszało. Ubzdurała sobie. Ubzdurała sobie, że Adam ją kocha i że z nią będzie.
Zdaje mi się, że ma podstawy, żeby tak sądzić.
Przecież słyszysz, co twój syn mówi. Otumaniła go jakimś świństwem i wydała jej się Bóg wie co. Ewunia, ona go naprawdę zabije.
Może Adam, proszę cię, zostań sobie Zosią, dopóki Marta nie przyjdzie. Myśli pan, że on naprawdę pojechał do Rozdrażewa? Michał? Muszę mieć samochód. Proszę cię, błagam, pożycz mi.
Ale nie pytaj się teraz. Jestem w Pulp Fiction. No wiesz, no w tym lokalu, no. Tak, teraz. Przyjedziesz? Kochany jesteś. No, to czekam, pa, pa.
50.
Wie pan, gdzie skręcić na Rozdrażewo?
Rozdrażewo. Za jakieś 5 kilometrów ma pani skręt w prawo. Jest drogowskaz.
Co się stało?
Daj mi kluczyki, muszę jechać.
Zaraz, dokąd?
Michał, nie czas na tłumaczenia, no daj mi kluczyki, no. Muszę jechać do Rozdrażewa jak najszybciej.
Dobrze, no ale... Do Rozdrażewa teraz po nocy?
Michał, no nie czas na tłumaczenia.
Ale zaraz, może mi coś powiesz, że jesteś strasznie zdenerwowana.
Kamila chce go zabić, rozumiesz?
Twoja siostra?
O Boże, Adama, czy ja muszę ci wszystko tłumaczyć od początku?
Kamila Adama?
Michał, każda chwila jest droga, no. On jest w niebezpieczeństwie.
Dobrze, jadę z tobą.
Słucham pani do kogo?
Przepraszam, że tak późno. Szukam Adama Rozdrażewskiego. Podobno miał tutaj dzisiaj być.
A dzisiaj go tu nie było. Byli wczoraj, ale już pojechali dawno.
Mówiono mi, że przyjechał tu na dłużej.
A jak na dłużej, to pewnie u Wachutasów. U nich się zazwyczaj zatrzymywał jak na dłużej.
To daleko?
A nie! Niecały kilometr. Pojedzie pani prosto tą drogą. Tylko ostrożnie, bo dziury i ciemno.
Dziękuję, jakoś sobie dam radę. Dobranoc.
Dobranoc.
Ewa, jesteśmy gdzie teraz?
Kamila chyba nigdy tutaj nie była.
No Adam? Gdzie on może być?
Albo u sołtysa, albo u Antoniego i Marianny.
Adam!
Marianna! Ewa, obudź się. Gdzie teraz, do pałacu?
Nie, nie. Omiń pałac, ja cię poprowadzę.
Szkoda, że nie masz tam telefonu.
Nigdy nie był mi potrzebny. Jedź, jedź.
Wiesz, jeszcze do wczoraj myślałem, że się tu zaczepię, zostanę, zacznę coś robić.
A teraz?
Chcę stąd wyjechać. Za dużo tu wspomnień, tych złych i dobrych, ale za dużo.
Napij się, Adaś.
Słyszałeś, Adaś chce wyjechać.
<laughs> Dokąd? Człowieku, gdzie ci będzie lepiej jak tu? I co z pałacem? No chyba teraz nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś go odzyskał.
Ale po co mi ten pałac? No, powiedzcie sami.
No wiesz, zawsze możesz coś w nim zrobić.
No, coś pożytecznego dla innych.
Nie umiem robić nic pożytecznego. Sam sobie nie potrafię poradzić. Chcą być pomagać innym. To śmieszne.
Jesteś rozgoryczony, rozumiem to. Trochę ci się życie skomplikowało. I to tak bywa, no. Że nie wychodzi tak, jakbyś chciał. A komu wychodzi? <laughs> Człowieku, pokaż mi takiego.
Oj, Antoś, przestań. Pognębiasz go jeszcze bardziej, a widzisz, jak on się czuje.
No ja specjalnie tak mówię, żeby się troszeczkę zaczął, wiesz, wziął garść i zaczął kombinować do przodu, jak to mówią. Było, minęło, koniec. Jesteś młody, masz życie przed sobą. Ktoś przyjechał?
Kto to? Adam?
Kamila? Co ty tutaj robisz?
Myślałeś, że cię nie znajdę? Że tak po prostu sobie znikniesz?
Daj spokój, o czym ty mówisz.
Zatrzymaj się! Nie podchodź. Myślałeś, że ze mną można jak z pierwszą lepszą? Jesteś głupi i podły.
Kamila, uspokój się. Ja ci nigdy nic nie obiecywałem. Sama sobie wszystko wymyśliłaś. Nic nas nigdy nie łączyło. Tłumaczyłem ci.
Za późno. Nigdy nikogo nie kochałam tak jak ciebie. Ale ty nie jesteś zdolny do prawdziwej miłości. Tacy jak ty nie powinni chodzić po tym świecie.
Kamila! Kamilka! Proszę cię, proszę cię, nie rób głupstw.
Więc przyszła na twój pogrzeb.
Nie! Jezu, Ewa! Ewa.
Adam!
Szybko do samochodu!
Ewa! Dzwoń na posterunek, bo ta wariatka nas wszystkich wystrzela!
Potrzebny jest lekarz. Pan doktor jest w tej chwili na oddziale. Proszę tutaj nie
Interesuje mnie, gdzie jest.
Proszę pana, niech pan nie podnosi głosu, przecież już dzwonię. Niestety musimy poczekać, widocznie jest jeszcze na sali.
Niech się pani nie jeszcze.
Proszę pana, ja nie mogę zostawić mojego stanowiska. Proszę się uspokoić.
Proszę się uspokoić. To jest postrzał. Został postrzał.
Panowie wiecie, że będę musiał zawiadomić prokuratora.
Ale wiemy, kto to zrobił. I dlaczego? I doktorze, co zrobić?
Na razie nic nie mogę powiedzieć. Kula wyszła, co uszkodziła, dopiero się okaże.
Proszę tu zostać.
To co znowu?
To luna. Tam coś się pali.
To guwernera.
Ona i on, niebo i grom, losów ciągła zmienność. Ona i on, morze i ląd, jedność i odmienność.
Miłość sama przyjdzie nieproszona.
Wtedy każdy szybko, bardzo szybko się przekona.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość wieku wbrew, bieguny dwa łączą się. Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość wieku wbrew, bieguny dwa łączą się.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra.
Ludziom na złość wieku wbrew,
bieguny dwa łączą się.